Trzymaj się!
Uwaga, nie rozśmieszaj go.
Już oczy najarane? Trzymaj się! Trzymaj się ładnie. Trzymaj się, mama patrzy, widzisz? Trzymaj się ładnie.
Nie tak mocno, bo on się może puścić.
A na piach, po to piach tutaj jest. Musi parę razy się nauczyć, żeby spadnie, jak się będzie puszczał. Mocno! Trzymaj się, trzymaj się.
Wysoko? Nie rób mu.
Komar, komar. Trzymaj się, trzymaj się mocno. Zobacz jak mocno.
Trzymaj mocno rączkami.
Mocno trzymaj.
Mocno.
Mocno trzymaj. Coś mnie też czacha trzepie. Oj. Trzeba browara otworzyć. Czym prędzej.
Dzieci są? Kukuk robią? Fajnie? Lubisz buju buju? Lubisz?